Widzowie. Dużo się u mnie zmieniło, powiem wam. E, dzisiaj bez Daniela, niestety. Ale on wróci, wróci jeszcze. Jeszcze będą dużo wideo jeszcze z nim. Czekajcie, przepraszam, że nie robiłem tyle wideo, bo coś sobie nowego wymyśliłem. I to taki ten, taki... Tutaj mam nawet rampę. E, ten. I wam pokażę ją teraz. Tylko nie wiem, jak ją ustawić. Ale to było, nie? Ale to było fajne, ej. Ej, to było git, nie? Ej, fajne to było. To jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Ej, patrzcie, jako fajne. To się tak... Eee! O, i właśnie to teraz się bawię w to, bo szczerze wam powiem, nie tylko tego jedno mam. Ja mam jeszcze więcej. Wam pokażę. Także patrzcie. Na przykład tutaj mogę skakać to. Bo ja tak, tak robię. A ogólnie tak ogólnie muszę skakać, ale tak. Fajnie i czekajcie. Widzowie, wam pokażę, co ja tutaj mam. I to mam tutaj raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam ich, ale coś się w ogóle w nich różni. I to wielkość. Więc szczerze, ja też ogólnie jeszcze umiem na tym używać taki. Bo jutro sobie kupuję, słuchajcie, rampę i jutro może wyjdzie wideo, ale to nie będę gadał po polsku, tylko po niemiecku na innym kanale. Oczywiście. Słuchajcie.
Hmm. Także ten się lepiej skacze. I teraz sobie mogę usiąść. Cześć widzowie! Te, tu jest taki duży, wam powiem, i u mnie się bardzo dużo zmieniło, ale to w kolejnym odcinku. Bo <laughs> ja to przykleiłem, żeby się to nie ruszało. Słuchajcie. Ja tak zawsze przyklejam i się tak nie rusza. O, tutaj zapomniałem to wsadzić. Słuchajcie, o kurde! Mhm. Czekajcie, tylko muszę coś zrobić. Dobra widzowie, już skończyłem. Ale czemu mi się to klei? Dobra. Nie, ale stabilny jest ten stół. Słuchajcie, tymi też ogólnie mogę triki robić. Tylko ja wolę tym grubym. Czekajcie. Jeżeli mam ten trik umiem. Także ej, ten trik umiem bardzo dobrze. Kurde, czekajcie, muszę sobie coś wziąć do siedzenia, bo nie wyrobię w staniu. O, lepiej. Ty. Szczerze, ja mam tutaj A sześć. Ten zielony mi się też ogólnie podoba. Jest bardzo dobry. O, do odmalowania. Sami widzieliście właśnie, ile trików ja zrobiłem. Może z tym jest trochę łatwiej. Także czekajcie. O, widzicie? Widzicie? Ale patrzcie, ale patrzcie, jak teraz tym robię to.
O, też jest dobre. O kurde. O, ale ciężko. Na lewą stronę to jest tak ciężko, chłopie. Także widzowie, cześć. Ej, fi, o, ej, filmy od dziewczynek. Także dziewczyn. Dzień dobry, siemano. Dzisiaj robimy make-up. Dzisiaj trzeba ładnie wyglądać na facetów. Cyk, cyk. <laughs> Tak dziewczyny robią, nie ja. Także mnie się nie pytajcie. Ej, no kurde, nie zrobię tego, nie? Dobra, na chwilę przerwa była. I patrzcie, widzieliście przed chwilą, co ja zrobiłem? Tutaj teraz macie tak, tak zblondowane. Widzieliście, co ja zrobiłem? Że ja robiłem cały czas tak. A tu? Okej. Ej, no. U. Tak on poleciał. Ale to w ogóle nie wiem. Właśnie tak trzeba skakać, tak dwoma. Widzicie? Ej, ja to chcę jeszcze... Jeszcze raz. Ja jeszcze raz chcę. Proszę. Jest! Jeszcze raz.
Ej, dobra, teraz dawajcie. Licz, li, liczycie teraz, ile razy, teraz robimy taką raję. Ile razy potrzebuję, żeby wszyscy zrobili tako. Czekajcie. Jeszcze nie liczyć. Tak, żeby tak zrobić, ok? Zaczynamy na raz, zaraz, dwa i trzy. O, teraz musi się liczyć. Nie liczy się. Ajajaj. Na pewno w komputerze widzę tysiąc. Pro i ostatni, proszę, jeden. Nie. Wow, to było bombę. To była bomba. I teraz robimy, widzowie, ostatni trik dla was, który pokażę. Kurde, odchodź. Nienormalne, nienormalne. Żeby się trzymało, żeby nie spadł. I teraz, teraz robimy tak, nie? Ile razy? I teraz liczycie też, ile razy potrzebuję, żeby to ten, że to zrobić, ok? Widzowie? Czekaj, bo to musi być tutaj, żebyście też widzieli. O. O, teraz liczycie.
To było nic. O, teraz, teraz liczcie, bo ja poleciałem do tego, to się tak nie liczy, okej? To wyszło, nie? Wyszło. Bo mam pomysł inny. Teraz musi to tak stanąć. O kurde, telefon mały. Co ci się dzieje? Mówiłem, nie spadnę i to spadniesz, nie? A, co za telefon? Chłopie, trzynaście minut, a ja wam tylko pokazuję, jak to robię, nie? Ten już zrobił. I liczycie teraz, ile potrzebuję prób. Także poprzednio. To się liczy. Też. Aj, leci, leci. Że ja sobie kupię więcej od tego, bo to jest są taki git. Nie lubię tego papieru ściennego. No. Możesz wylądować? Gdzie ty lądujesz? O! O dobra, ostatnie, ostatnie ster, dawaj.
To było gówno. No, ej. Ej, czemu to nie leci tak dobrze? Jest. W końcu, ha. Uf. Dobra. Mówię try hard teraz. Jak to skończę, to się wideo się automatycznie kończy, nie? Ugh, jeszcze raz, dawaj, teraz. Jest. Nara.